Cześć! Właśnie wróciliśmy z naszego super krótkiego, szybkiego urlopu z Glasgow, w którym to udało mi się poczynić kilka zakupów. Pojechałam do Glasgow i tak naprawdę nastawiałam się na te właśnie zakupy, głównie w Primarku. Jak zobaczycie, prawie wszystkie rzeczy są z Primarku, ale taki był mój cel zakupowy. I ja bardzo chciałam kupić sobie sukienki, marynarki, na to się jakby głównie nastawiłam. Chciałam też kupić buty i torebki, ale niestety ani jednego, ani drugiego nie znalazłam. Nic mi do gustu nie przypadło jakoś szczególnie. Ponadto chciałam też kupić sobie jakieś fajne akcesoria do domu na pewien nasz, powiedzmy, nowy mebel. I nie mogę tego mebla uzupełnić akcesoriami. Nic mi się w polskich sklepach nie podobało, więc pomyślałam sobie, że nasza wizyta właśnie w Glasgow będzie doskonała ku poszukiwaniom. I udało nam się kupić dwa fajne gadżety. Kupiłam dosłownie trzy malutkie kosmetyki. Także słuchajcie, nie przedłużając, zaczynamy. Zacznijmy od tego, co nowego mam na sobie. Są to okulary z Primarku z działu męskiego. To są zerówki, one wyglądają tak. I te zerówki kosztowały 1 funta. W Szkocji mamy walutę funt i 1 funt kosztuje 5 zł i 10 groszy. Także jak będę operować cenami w funtach, będziecie mogli sobie szybko, łatwo przeliczyć. I kolejną rzeczą jest ten naszyjnik, który kosztował 5 funtów. I ten naszyjnik kupiłam w zastępstwo innego, bardzo podobnego mojego naszyjnika, który bardzo uwielbiam dosłownie, który pochodzi z H&M-u, kupiony w noc zakupów, więc jakby mam do niego przez to pewien sentyment. Niestety, ale do rzeczy zdarza mi się przyzwyczajać i właśnie tego naszyjnika byłam przyzwyczajona. I podczas odprawy na gdańskim lotnisku ja ten naszyjnik zostawiłam w kuwecie. No i tak strasznie ubolewałam, ale kupiłam sobie podobny naszyjnik, tylko ten jeszcze dodatkowo to jest wysadzany z cyrkoniami. Ale jak wracaliśmy do kraju, to udaliśmy się do biura rzeczy <laughs> zagubionych, czy tam znalezionych i okazało się, że mój naszyjnik na mnie czeka. Także tym sposobem <laughs> mam dwa bardzo podobne naszyjniki, chociaż mówię, tamten jest taki bardziej, taki łańcuch, taki w stylu bardziej hip-hopowym, ten jest taki bardziej elegancki przez te cyrkonie. Także to są te dwie nowe rzeczy, które mam na sobie. I zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest taka bluzeczka bawełniana, bez rękawów, z myślą już o lecie, która kosztowała całe 3 funty. Także jak widzicie, cena jest powalająco niska. Kolejna rzecz to jest taka szara, elegancka bluzeczka, bez żadnych guziczków i ona ma naprawdę bardzo urocze plecy, bo ma tutaj z tyłu taką kokardkę i wycięcie właśnie na kawałek pleców. Także trochę odsłania, ale moi drodzy, nie za dużo, pozostajemy w klimacie wciąż eleganckim. Jest to według mnie przynajmniej nie ma tu jakiejś przesady. I ta bluzka też kosztowała 3 funty. Także jak zobaczycie, ja naprawdę kierowałam się zasadą, żeby kupować jak najfajniejsze i do tego najtańsze rzeczy. I udało mi się, także wróciłam z ciekawymi <laughs> zapasami dla mojej szafy. Kolejna rzecz to jest taka bluzeczka rozszerzana ku dołowi, w takie fajne geometryczne formy i ze wstawkami ze skóry.
Przyznam, że ten fason bardzo mi się podoba, kolory są niezwykle twarzowe, pewnie niedługo w jakimś filmiku w tej bluzce wystąpię, bo ona jest takiego grubszego materiału, fajna pod marynarkę właśnie na teraz. I ona, moi drodzy, była przeceniona z 12 funtów, bo to jest cena wyjściowa, ale nie wiem na ile, bo nie na wszystkich tych rzeczach są ceny po przecenie. Z Primarku nie można wyjść bez tak zwanych basicowych, czy też casualowych, czyli mówiąc w potocznym języku polskim, codziennych, takich podstawowych ubrań. Kupiłam sobie takie zwykłe podkoszulki za 2,5 funta sztuka. Mam białą i czarną. Kolejną rzeczą jest ten pięknej urody młodzieżowy komin w takim stylu norweskim z żarówiastym motywem różowym i ten komin, aha, ja zbyłam z niego cenę. On kosztował chyba 3 funty i do niego kupiłam sobie taką bardzo chabrową czapkę z różowym napisem Los Angeles i ta czapka była za 1 funt. Także ten zestaw taki bardzo kolorowy, energetyzujący, na pewno do jakichś sportowych, zimowych stylizacji nada się znakomicie. Kolejną rzeczą jest kolejna para okularów i one też były za 1 funta, a niedawno połamałam takie właśnie duże moje okulary muchy, także kupiłam sobie je w zastępstwo, dopóki nie odłożę na lepsze okulary. Kolejną rzeczą jest marynarka w takim kolorze pudrowej brzoskwini, można powiedzieć, bardzo twarzowy dla blondynek. I ta marynarka, słuchajcie, z 17 funtów była przeceniona na funtów 5. Ona ma fajne, wywijane rękawy z taką podszewką w paseczki, także naprawdę rewelacyjna cena, materiał bardzo przyjemny, nie gniecie się, jestem zachwycona. Bieliznę może Wam daruję, bo uważam, że trochę jest to niesmaczne, aby pokazywać Wam gacie i nimi machać przed obiektywem, jak również biustonosze też Wam może daruję. Przejdźmy do kolejnych ciuchów. Bluzka, która okazała się bardzo gnieść. I ta bluzka jest w kolorze takim malinowym i też ma cenę tylko wyjściową 8 funtów. I ona też była przeceniona, nie wiem czy na 5, czy na 6, nie pamiętam. Ale ona wygląda tak, fajna właśnie do złotych, ciężkich naszyjników, też bardzo twarzowy, ożywiający kolor. Kolejną rzeczą jest sukienka, która jest niezwykle niepozorna, bo ona na wieszaku wygląda bardzo skromnie. Tutaj ma z przodu taką koronkę i ją się zawiązuje na karku, ma odkryte plecy, ma piękny kobiecy fason w kształcie litery A, tak fajnie jest tutaj odcięta, naprawdę jest przekobieca, ma piękny fioletowy kolor. Już widzę, że mimo że kupiłam profesjonalne <laughs> oświetlenie, jak radził pan Deserek, za co bardzo mu dziękuję, to jednak ten kolor nie jest dokładnie taki jak na żywo, on jest dużo bardziej taki fioletowy, taki wiecie, Bardzo naprawdę taki plastelinowo-fioletowy, można powiedzieć, intensywny. I ta sukienka kosztowała 5 funtów. Szukam ceny, ale akurat ją pamiętam. I uwierzcie mi, na sylwetce wygląda bosko. Mam zamiar nagrać dla Was niedługo różne lookbooki, także może uda mi się. Przejdźmy do kolejnej sukienki, skoro już przy sukienkach jesteśmy. Kolejna sukienka wygląda tak. Ona jest czarna, odcięta nad talią i na dole ma taki panterkowy dół. Tutaj ma takie lamówki skórzane, jest wycięta na bokach, jest naprawdę bardzo odważna i bardzo seksowna. Ten ciuch naprawdę jest daleki od skromności, nie oszukujmy się. Z tyłu ma bardzo fajny suwaczek, lubię ten motyw suwaka właśnie na plecach, takiego głębokiego, bardzo mi się to podoba. No i ta sukienka jest bardzo odważna, jest bardzo imprezowa i była bardzo tania, bo kosztowała też 5 funtów, a jest przeceniona z 13. Także wygląda tak. Przez chwilę się wahałam, czy ją kupować, bo jest naprawdę dość odważna, ale pomyślałam sobie, że na letnie imprezy w jakichś tam klubach będzie jak znalazł. Kolejna sukienka to jest już sukienka taka stricte na lato, z bardzo zwiewnego materiału. Wygląda ona tak i ona ma również wycięcie, ale w innym miejscu. Ja lubię takie różne ciekawe niespodzianki, <laughs> które kryją w sobie nietypowe, można powiedzieć, fasony ciuchów. I ta dziurka jest tutaj z przodu, ona jest tutaj pod biustonoszem, tak bardzo dyskretnie wygląda. Na lato jest zwiewna, też bardzo twarzowa, kolorowa, ma dużo motywów zebry. I ona była z 13 funtów przeceniona, też nie pamiętam niestety na ile, bo też tej ceny końcowej nie ma. Kolejną rzeczą do tamtego zestawu tego młodzieżowego sportowego komina i szalonej czapki są rękawiczki z zebrami za 1 funta. Kupiłam też rękawiczki z misiami mojej kumpeli. Także tak. Jeżeli chodzi o bieliznę, której obiecałam Wam nie pokazywać, to pokażę Wam tylko biustonosz sportowy, który jest naprawdę rewelacyjnie skrojony, świetnie, że tak powiem, trzyma to, co trzeba i bardzo fajnie leży. Wygląda tak, ma takie wycięte plecy do bluzek typu bokserka i ten biustonosz był naprawdę tani, bo jego cena wyjściowa to 5 funtów i on tą cenę miał, nie był przeceniony, no ale przyznajcie, że 5 funtów za biustonosz sportowy to jest niedużo. Ostatnio szukałam biustonoszy sportowych, to nie dość, że nic mi się nie podobało, to jeszcze te ceny wyjściowe w Decathlonie chociażby były naprawdę dość wysokie. Kolejna rzecz, bez której też nigdy nie wychodzę z Primarku i zawsze uzupełniam swoje zasoby, to są rajstopy. 3 pary czterdziestek czarnych za 3. A! Za 3 funciaki. Także tak.
Tu jakaś gazetka, nic ciekawego. Następnie mamy bluzkę, taką w stylu, <laughs> jak to stwierdzili moi znajomi, bardzo babcinym, w stylu retro, rozszerzana ku dołowi, z takimi bufiastymi rękawami. Uwielbiam takie ubrania, uwielbiam motyw koronki, ona jest tak bardzo delikatnie przezroczysta, absolutnie nie jest to, jak widzicie, to nie jest jakieś wulgarne, można ją spokojnie nosić na sam biustonosz i ona była z 10 funtów przeceniona na 5. Także też fajnie moje zasoby bluzkowe mi podkręci. Następnie mamy za 50p, czyli za pół funciaka, takie naklejki na paznokcie. Nie wiem, czy je dobrze widzicie, z takimi kropeczkami. Nigdy nie używałam naklejek na paznokcie, także za taką cenę chętnie zadebiutuję i spróbuję. Następnie mamy zakolanówki, coś co ja uwielbiam i co mnie bardzo grzeje zimą. W tym roku nie kupiłam sobie zakolanówek, nie wiem, nie widziałam ich w sklepach, jakoś wypadło mi z głowy, a w Primarku same jakby mnie zawołały z półki. No i za 2,5 funta mamy dwie pary fajnych zakolanówek czarnych. Następna rzecz, jaką mamy, to jest kolejna sukienka, także sukienkowo jestem niezwykle zadowolona z zakupów, bo kupiłam i sukienki na imprezy, i na różne wyjścia służbowe, i do pracy, także jest naprawdę super. I to jest taka bordowa sukienka w taki czarny motyw z paseczkiem, również wycięta w literę A, tak jak tamta fioletowa, tylko że ona ma krótki rękawek, jest taka bardzo ugrzeczniona i ta sukieneczka, moi drodzy, była <laughs> przeceniona, też miała jakąś śmieszną cenę z 13 funtów na 5 funtów, także nie byłam gołosłowna, mówiąc, że większość rzeczy kupiłam okazyjnie na promocjach, bo naprawdę lubię polować na promocje, jest to dla mnie coś relaksującego, fajnego, naprawdę lubię to bardzo. Następna rzecz, dobra, bieliznę odkładamy. Następna rzecz to jest spódnica. Dokładnie taką spódnicę chciałam kupić w New Yorkerze, ale nie byłam co do jej fasonu pewna. I tak w sumie zostawiłam tę decyzję ze skórzaną spódnicą właśnie w literę A i kupiłam tę spódnicę w końcu w Primarku, przymierzyłam ją. Okazało się, że leży całkiem nieźle, fajnie wygląda i do tego jest za 3 funty przeceniona z 8, żeby nie było żadnych wątpliwości. To naprawdę ta spódnica kosztowała 3 funty i naprawdę można ją nosić i tak wysoko, i bluzeczkę sobie schować do środka, możemy ją nosić na biodrach i jakąś tam bluzkę czy sweter mieć na zewnątrz i to zupełnie zmienia formę i wymiar, wygląd tej spódnicy, także też jestem bardzo z tej spódniczki zadowolona. Następnie mamy koszulę nocną, w której dzisiaj w nocy spałam i zdjęłam już metkę, ale ona, już Wam mówię, ona nie była przeceniona, ale i tak droga nie była, bo kosztowała 7 funciaków. I to jest taka, ona wygląda jak koszula męska, taka flanelowa. Ona jest taka fajna, do połowy uda, przeciepła, naprawdę, mimo że mamy goło odkryte nogi, co uwielbiam, ale też z drugiej strony jestem strasznym zmarzluchem i w tej piżamie naprawdę było mi dzisiaj w nocy ciepło. Jest taka twarzowa i mamy trochę taki Na pewno kojarzycie taki motyw dziewczyny, która budzi się u boku swojego ukochanego w jego koszuli. I to mi się kojarzy właśnie z takimi, takie koszule, z takimi amerykańskimi komediami romantycznymi i z taką sceną. I ja mam teraz swoją osobistą koszulę flanelową do spania, cieplutką i przyjemną, z wywiniętym rękawem, co też stanowi fajny smaczek. Możemy sobie oczywiście rozwinąć, ale po co? Skoro to tak fajnie wygląda. I jeżeli chodzi o Primark, to kupiłam też dwa takie przebrania, ponieważ niedługo czeka mnie pewna impreza w stylu Dzikiego Zachodu i tak się akurat złożyło, że takie dwie sukienki w zestawie damskiej i męskiej były też w Primarku za 1 funta. Także nawet jak nie użyję tego teraz na tej imprezie, pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda, to na pewno się kiedyś tam przyda, może będę mogła komuś dać te stroje, komuś się przydadzą. Także naprawdę spoko. I na dziale Primark Home, na który też się napaliłam i myślałam, że sobie nie wiadomo co kupię, kupiłam tylko taki mały napis biały Relax z drewna, zgodny z moją zajawką na napisy i otaczanie się w ogóle wszystkim, co afirmujące dookoła. I ten napis był za 1 funta i to jest jego cena wyjściowa, także na naszym Allegro u polskich producentów niestety te napisy są dużo droższe, a tutaj chińszczyznę udało mi się kupić dużo taniej. Jeżeli chodzi o tkmax, to do gustu przypadło mi bardzo dużo rzeczy, ale ze względu na gabaryt naszego bagażu kupiłam tylko taki napis Home, który nie wiem, czy pozostanie w takim kolorze, czy go przemalujemy. Tego jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko będzie nam tutaj pasować do wnętrza, ale ten napis był też szalenie tani, że tak się wyrażę, bo kosztował niecałe 4 funty 3,99, także naprawdę oczami wyobraźni widziałam taki napis, chciałam właśnie kupić jakiś napis związany z domem, z home, no i udało się na takiej fajnej podstaweczce estetyczny, fajnie wyglądający napis kupić. Także to jest wszystko z TK Maxa w Bootsie. Niestety do Bootsa wpadliśmy dosłownie na chwilę. W Bootsie było mnóstwo promocji typu kup dwa produkty, trzeci gratis w różnych markach. Chciałam sobie zrobić zakupy w Soap and Glory, ale potem sobie myślę, że już miałam tak napchany ten bagaż i nie byłam pewna, czy zmieszczę się tam gabarytowo i wagowo. I kupiłam tylko 3 lakiery z Barry M. Zaraz Wam od razu powiem, ile one kosztowały. One kosztowały... Za dwa lakiery zapłaciłam 8 funciaków, bo tak jak mówię, trzeci był gratis. Wzięłam sobie 3 kolory z tej serii żelowej Jelly High Shine Nail Paint. I to jest taki kolor miętowy w kolorze Greenberry 349. Następnie to jest taki róż pudrowy w kolorze GNP 11 Dragon, nie, on się nazywa, tak, tamten był GNP 12, a ten GNP 11 Dragon 349. I ostatni to jest taki pastelowy fiolet czy wrzos, GNP 6 Prickly Pear 343. No, także te trzy kolory wyglądają tak. No. I to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że pokazałam Wam wszystko. Jestem z zakupów bardzo zadowolona. Niestety troszeczkę wróciłam rozczarowana ze względu właśnie na brak jakiejś fajnej torebki, fajnych butów, ale ma to swoje plusy, bo teraz odkładam na pewną torebkę, która kosztuje więcej niż przyzwyczajona jestem do wydawania na różnego typu akcesoria, więc może nawet lepiej, bo kwotę, którą mogłabym tam wydać, sobie odłożę i niedługo kupię, zasilę swoje zasoby torebkowe czymś naprawdę wyjątkowym. Mam nadzieję, że się uda, także trzymajcie kciuki za moje odkładanie, żebym nie wydawała po drodze. Także to by było na tyle, to jest koniec moich zakupów. Dajcie znać, co myślicie o moich zdobyczach z Primarka, bardzo okazyjnych, bardzo niedrogich. A, zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy. W Sport, jak ten sklep się nazywał? Sport, coś tam. Napiszę wam na dole. Kupiłam case'a nowego do iPhone'a i on był za 3,5 funta, także to jest taki pingwinek. Te pingwinki już od dawien dawna można kupić, ale mój poprzedni case z misiem już taki się stał luźny i mi zjeżdżał tutaj, więc kupiłam sobie tego case'a. Jestem zbyt skąpa, żeby kupić case'a Moschino <laughs> z tym fajnym takim zającem, więc kupiłam sobie chociaż taki za 3,5 funta. No. Myślę, że jest całkiem niezły. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Wracam do moich zajęć. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Ja jak zwykle bardzo fajnie. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!